Wraz z nowym Nissanem X-Trail Nissan nieco zmienił podejście do terenowego modelu. To jest teraz crossover, auto, które łączy idealnie cechy dużego rodzinnego kombi oraz lekkiej terenówki, która sobie idealnie poradzi na szutrowej drodze, w jakiejś błotnistej. Wszędzie tam, gdzie osobówką balibyśmy się dojechać, dojedziemy X-Trailem i to w tych samochodach jest fajne. Na pokładzie naszego egzemplarza znalazło się mnóstwo mniej lub bardziej przydatnych gadżetów, aktywny tempomat, system ostrzegający o zjechaniu z pasa, system informujący nas o tym, czy znajduje się coś w martwym polu w lusterkach. Tym razem X-Traila testowaliśmy z naszymi czytelnikami, więc ich opinia będzie bardzo cenna. Natomiast już za chwilę zobaczycie, jak spisują się w codziennej eksploatacji wszystkie nowoczesne wynalazki, które znalazły się w naszym testowym egzemplarzu. Jak już wspominałem na początku, Nissan z X-Traila zrobił crossovera, nie jest to już terenówka, ale dzięki temu jest to samochód idealny na każdą okazję. W ofercie jest tylko jeden silnik, wysokoprężny, całkiem udany, o mocy 130 koni mechanicznych i całkiem przyzwoitym, fajnie rozwijanym momencie obrotowym, dzięki któremu jazda tym samochodem nie tylko w mieście, ale również na trasie może być przyjemna. Najfajniejsze w tym silniku jest to, że pomimo niewielkiej pojemności zapewnia bardzo przyzwoite osiągi. Przyspieszenie do 100 km jakieś 11 sekund, około 11 sekund, to całkiem przyzwoity wynik, jeśli weźmiemy pod uwagę gabaryty pojazdu. Dodatkowo zużycie paliwa średnie w przypadku naszego testu wyniosło około 7 litrów na 100 km. Wynik całkiem przyzwoity, jeśli weźmiemy pod uwagę właśnie gabaryty i możliwości transportowe tego samochodu. Poza silnikiem ważnym elementem w przypadku takiego samochodu jest przekładnia. W naszym przypadku mamy do czynienia z 6-stopniowym manualem. Skrzynią, która idealnie pasuje do charakteru tego samochodu, spisze się nie tylko podczas jazdy w mieście, ale również podczas jazdy na trasie. Przełożenia są dobrane bardzo fajnie, bardzo efektywnie możemy wykorzystywać możliwości jednostki napędowej. Ale to nie wszystko, co oferuje Nissan X-Trail. W naszym przypadku mamy do czynienia z wszystko mającą wersją, która kosztuje około 160 tysięcy złotych. Wszystko mająca, czyli automatyczna klimatyzacja dwustrefowa to niemal standard w tej klasie samochodów, Ale tutaj mamy coś ekstra. Mamy aktywny tempomat, dodatkowo system monitorowania martwego pola w lusterkach. Co prawda lusterka są duże i widoczność w nich jest bardzo dobra, ale jeśli ktoś jest nieuważny, to pomarańczowa dioda migająca na mocowaniu lusterka informuje nas o tym, że w martwym polu, którego tutaj praktycznie nie ma, ale jeśli ktoś nie patrzy w lusterka, to może patrzeć tylko na diody, znajduje się samochód i pasa nie warto zmieniać, bo uszkodzimy nasze ładne auto. System Safety Shield, czy jakoś tak, bardzo dziwna nazwa, prawie jak ze Star Treka, a system bardzo przydatny, fajnie działający. Jest to jeden z najlepszych systemów kamer monitorujących przestrzeń nie tylko za pojazdem, ale również przed i obok. Cztery kamery, które idealnie odwzorowują przestrzeń, która jest dookoła samochodu. Jest to jeden z najlepszych systemów monitorowania takiego monitorowania przestrzeni wokół samochodu, z jakim się spotkałem. Podobny spotkamy również w Infiniti, może nawet ten sam. Już wiecie, że Nissan X-Trail zrobił na mnie pewne wrażenie, bo samochód, pomimo tego, że stracił swój charakter terenowy, może i to i dobrze, według mnie nawet bardzo dobrze, bo dzięki temu, że nie jest to prawdziwa terenówka, da się tym samochodem komfortowo podróżować na co dzień. Ale nie tylko moje zdanie w przypadku tego testu jest ważne. W przypadku tego testu najważniejsze zdanie jest naszych czytelników. Poznajcie ich opinię na temat Nissana X-Trail.
A samochód ogólnie stylistyką nawiązuje do mniejszego Qashqai'a. Generalnie jest to niebo ładniejszy od starej wersji.
Ma bardzo ładną linię nadwozia, prezentuje się fajnie, jest elegancki. Myślę, że może się podobać.
Jest to samochód pięcioosobowy, o sporych gabarytach, niezwykle komfortowy, o fajnej linii nadwozia.
Szczególnie przedni rząd siedzeń jest naprawdę, naprawdę fajny. Natomiast duży problem się zaczyna z tyłu. Kanapa jest praktycznie niewyprofilowana na wszystkich łukach, zakrętach, jeździ się na niej na boki.
Prowadząc ten samochód nie czuję się zmęczenia, skórzane fotele, jakość plastików z przodu jest niezwykle komfortowa, są to plastiki miękkie, nie trzeszczące na jakichś tam wertepach, nierównościach.
Poza tym silnik, no 1.6 diesel o mocy 130 koni przy takim sporym samochodzie, który troszkę waży. No, mógłby być mocniejszy <laughs> w moim personalnym odczuciu. Jednakże jakieś tam ogólne wrażenia z jazdy są bardzo dobre. Myślę, że wszystkim nam się podobało.
Jeśli chodzi o silnik, wyboru nie ma żadnego, jest to silnik 1.6. Natomiast o dziwo w tym aucie daje radę. Znaczy nie jest demonem prędkości, natomiast Poruszanie się po mieście i w trasie jest na tyle elastyczne i zwinne, że nie przeszkadza to w jeździe i bardzo, bardzo pozytywnie mnie to zaskoczyło.
Skrzynia sześciobiegowa, więc jest to oszczędność, jeżeli chodzi o spalanie. W naszym teście wyszło spalanie rzędu 7,3 litra, więc jak na tak duży, ciężki samochód jest to niezwykle mało.
Bagażnik, w tej klasie są auta z większym bagażnikiem, natomiast gro jest też z mniej pakownym. Na uwagę zasługują przemyślane półki, gdzie można w różnej konfiguracji je ustawiać.
Nissan X-Trail jest idealnym samochodem dla rodziny. Myślę, że ta grupa klientów powinna być nim szczególnie zainteresowana ze względu na, tak jak już wcześniej wspomniałam, komfort jazdy, który nam dostarcza, jak również fakt, że można nim trochę poszaleć i wjechać w teren, zrobić parę kółek offroadowych.
Auto na pewno jest dla osób, które szukają auta komfortowego, z dobrą widocznością do przodu, natomiast nie demona prędkości, no bo ten silnik wystarcza do sprawnego poruszania się, ale na pewno nie do jazdy jakiejś wyczynowej.
Polecałbym ten samochód jakiejś rodzinie może, ewentualnie jakiemuś biznesowi, który przemieszcza się w mieście, bo właściwości terenowe tego samochodu są znikome, raczej to jest taka bulwarówka do jazdy przez krawężnik garba jakiegoś śpiącego policjanta. Ale powtarzam to jeszcze raz, że jest niezwykle komfortowy. Jestem mile zaskoczony tym, jak się jedzie za kierownicą.